Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że takowy film posiada oczywiście spoilery do pierwszego sezonu Mandalorianina. Jeżeli jeszcze nie obejrzeliście żadnego z tych odcinków, bądź jesteście w trakcie, no to właśnie wyłączcie ten film, bo on będzie jednak ich sporo posiadał. Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, a jestem już właśnie po premierze pierwszego sezonu Mandalorianina. Nie jest to <laughs> premiera, oczywiście, tak sobie tylko powiedziałem, ale pierwszy raz go zobaczyłem i jestem naprawdę zachwycony tym, jak został on wykonany i naprawdę mi się podoba. Tak więc zaraz poznacie moje odczucia, mój ulubiony odcinek oraz co sądzę o początkach oraz o zakończeniu pierwszego sezonu. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam. Na początek omówmy sprawę, gdzie najlepiej zobaczyć całe sezony Mandalorianina, bo wiele osób również pisało mi to w komentarzach. Ja wam odpisywałem, ale żeby rozmyć wszystkie niepewności, polecam wam albo właściwie CDA, na którym szczerze powiedziawszy nie znalazłem żadnego z odcinków, ale wiele youtuberów mi go polecało, albo jeden taki bardzo fajną stronę, którą polecił mi jeden z właśnie z widzów. Jest to strona bajeczki. Nie powiem wam dalej co, bo nie wiem, czy mogę, ale właśnie w przypiętym komentarzu dam wam link do tej oto strony. Więc no myślę, że warto tam zajrzeć, bo tam jest właśnie cały pierwszy sezon oraz 4 pierwsze odcinki drugiego sezonu. Nie wiem, ile na razie wyszło z drugiego sezonu, bo jeszcze nie zacząłem go oglądać, właśnie jestem po pierwszym sezonie. No i właśnie stwierdzam, że będę oglądał dalej, bo naprawdę Mando mi się podoba. Tak więc jeżeli szukacie jakiegoś dobrego źródła, niepirackiego i po prostu dobrego, gdzie można oglądać fajne seriale, na przykład Ninjago również tam jest i 13 sezon też się chyba pojawił, z tego co dobrze wiem. Tak jest, tam jest już 13 sezon. No to myślę, że bajeczki właśnie będą dobrym rozwiązaniem, również jeżeli chodzi o samą tematykę Mando. No i teraz sobie skróćmy ogólnie historię Mando. Historia serialu opowiada oczywiście o łowcy samotnym, który no po śmierci swoich rodziców został przyjęty przez oczywiście przez jakby drużynę, czy tam bractwo Mandalorianinów. No i właśnie jest to drużyna, czy tam <laughs> bractwo, zwał jak zwał, są też inne jakieś przymiotniki mogę tutaj mówić, inne nazwy, no ale przyjmijmy, że jakaś drużyna. Jest to właśnie drużyna, która nigdy nie zdejmuje swoich hełmów przed śmiertelnikami i tego musi się trzymać po tym, jak zostanie właśnie przysięgę złoży. No i no dlatego, że tak każe obyczaj, <laughs> no jeżeli widzieliście serial, to wiecie, o co chodzi. Sam Mandalorian, właśnie serial w skrócie, opowiada o jednym z Mando, który no jednak <laughs> jest jedną z lepszych, w sumie najlepszą postacią z całego serialu, bo to na nim się wszystko kręci. Jeździ on właśnie w sumie to lata swoim brzeszczotem, czyli statkiem, pośród wszystkimi, a właściwie większości różnych światów, planet i tak dalej, i tak dalej, w poszukiwaniu nagród za swoje czyny. No raz napotkał się na taką misję, w której to odnalazł Baby Yoda, <laughs> czyli chyba najsłodszą postać właśnie tamtego i tego myślę, że też roku, którą zobaczyłem, no i na pewno jest to coś ciekawego. I postanowił oddać za jakąś cenę, ale potem powiedział, że nie, no i wkroczył do właśnie kryjówki tego złola, no i tam oczywiście pokonał kilku szturmowców, zabrał to dziecko, no i tam właśnie jeszcze raz spotkał się ze swoim przyjacielem, który składał mu zlecenia. No i potem nasz Mandalorianie ukrywał się z tym dzieckiem, żeby jakby przez nie oddać tego dziecka w żadnym wypadku. No i napotkał się tam na również kilku przyjaciół, na przykład Karę i tak dalej, i tak dalej. No i też kilku wrogów oczywiście, którzy chcieli go dopaść, tak jak na przykład na Tatooine, ten jeden gościu, który miał z nim pojmać tą dziewczynę, no ale oczywiście mu się sprzeciwił i już zdechł. <laughs> Tak sobie powiem, że zdechł. Dalej, no to powiedzmy sobie wprost, że nasz Mandalorianin miał naprawdę wiele przygód, które są interesujące. No i za chwilkę opowiem wam mój ulubiony odcinek. Moim ulubionym odcinkiem jest epizod 4, oczywiście z pierwszego sezonu Mandalorianina pod nazwą przetłumaczoną w sumie na polski Azyl. Odcinek opowiada o tym, gdzie nasz główny bohater, czyli Mando wraz z dzieckiem pojawiają się na nowej planecie, na której muszą zbadać teren, by się właśnie ukryć. Odnajdują tam taką dość ubogą i taką dość skromną wioskę, przy której było dużo dzieci, z którymi potem Baby Yoda się utożsamił i tak dalej, i tak dalej. No i spotyka tam również Karę, a dokładnie to Carę Dune, czyli jedną z moich ulubionych postaci z serialu, która myślę, że jest naprawdę fajną postacią i dość ciekawą. Na początek ma z nią, no dosłownie dziwne relacje, wręcz Cara rzuca nim jak szmatą. No i ten pojedynek oczywiście <laughs> obserwuje bacznie Baby Yoda wcinający sobie żabkę. Później jednak się z nią dogaduje, idą sobie na zupkę, no i gadają jak gdyby nigdy nic. Cara pomaga mu uratować miasteczko przed właśnie AT-ST i wojownikami Klatorianinów, <laughs> jeśli dobrze to wymawiam, chyba jakoś tak. Oni właśnie są wyposażeni w jedną z cięższych maszynerii właśnie tych szturmowców i tak dalej, no wiecie, o co mi chodzi. Bo oczywiście serial dzieje się przed częścią Przebudzenia Mocy i oczywiście no po szóstej części tak jest.
No i mają oni właśnie AT-ST, czyli tego jakby metalowego indyka, który jest świetnym zestawem LEGO. Mogę to powiedzieć wprost, bo już go sobie zakupiłem. Właśnie dzisiaj recenzji możecie spodziewać, nie wiem, gdzieś za tydzień. Szczerze, no musicie trochę poczekać, ponieważ chciałem ją nagrać już w nowym mieszkaniu, a meble idą, więc za niedługo będę już je miał i będę nagrywał filmy na nowym tle. Cieszycie się? Bo ja bardzo, bo w końcu będę miał porządne tło. No i właśnie dlatego tam nagramy sobie tą recenzję, więc jeszcze musicie poczekać z tydzień, maksymalnie dwa. Myślę, że wytrzymacie. No i sam zestaw naprawdę jest świetny, tak samo jak maszyna w serialu. Była ona bardzo mocna, opancerzona, ale oczywiście udało się Mandalorianinowi, tak samo jak i Karze, powstrzymać tego bydlaka i powstrzelać w niego tak, by wpadł do rowu, no i oczywiście zszedł. No i tam również wszystkich wojowników też udało się powstrzymać, więc cała wioska była bezpieczna. Potem oczywiście przyleciał tam jeden ze służących tego złola imperialnych. No i on chciał właśnie zapolować na to dziecko, nie udało mu się to, dlatego Mando musiał uciekać. Dogadał się z Karą, powiedział, że może kiedyś się spotkają. No i się spotkają, bo spotkali się w finale. Finał moim zdaniem naprawdę był ciekawy. W ostatnim odcinku było dość ciekawych akcji. Na pewno pamiętam ten moment, kiedy nasz Mandalorianin pierwszy raz ściągnął hełm. Nie przed żywą istotą, no bo oczywiście był to IG-11, był to w skrócie robot, który chciał na początek zabić Baby Yodę, tak był zaprogramowany, ale oczywiście jeden tam z ziomeczków Mando przeprogramował go, ale Mando i tak mu nie ufał, choć później zaufał, bo się poświęcił ten AT, znaczy ATC. IG-11 oczywiście, pomyliłem się teraz z maszyną, bo właśnie na nią patrzę, jak nagrywam ten film. Nieważne. Mandalorianin ściągnął swój hełm, nie będę wam tutaj pokazywał jego zdjęcia, ponieważ wygląda trochę jak spocony mops, ale ogólnie <laughs> śmieszne by było, bo w zestawie oczywiście z Mandalorianinem to jest chyba już nie żadna zagadka, mamy po prostu czarną główkę dostępną właśnie pod hełmem, więc tutaj <laughs> śmiesznie by było, gdyby IG powiedział: muszę ściągnąć ci hełm, żeby ci pomóc. I on tak ściąga ten hełm, a tam jeszcze jeden mniejszy czarny hełm, takie a. No i wtedy Mandalorianin ginie, nie? To by było dobre. Ale oczywiście tak nie było. Mandalorianin zobaczył właśnie, a właściwie to IG zobaczył twarz Mandalorianina, no i w sumie zaskoczyłem się, bo myślałem, że Mando jest trochę młodszy, no ale i tak ciekawie. Jeśli chcecie zobaczyć jego twarz, no to po prostu zobaczcie sobie sam serial, nie będę wam tutaj zdradzał tej tajemnicy. Później, tak jak powiedziałem, IG się poświęcił, ponieważ całą drużyną, czyli Kara, ten gostek, ten ogólnie kolega, Mando, sorry, na razie nie pamiętam imion wszystkich, ponieważ na razie zobaczyłem pierwszy sezon, czyli 8 odcinków, no czyli jakieś 16 godzin to trwało mniej więcej. Nie no dobra, chyba tyle to nie, nie wiem. Ogólnie na pewno z 6 godzin, myślę. Ponad 4 godziny, nie chcę się teraz liczyć, jestem słaby z matmy. Nieważne, tak jak powiedziałem, IG potem się poświęcił, ponieważ cała grupa uciekała oczywiście, wraz z Karą, Mando, tym ziomeczkiem, tak jak <laughs> powiedziałem przed chwilą, nie pamiętam wszystkich imion. No i również z właśnie IG, który miał na sobie Baby Yoda. <laughs> To brzmiało dziwnie, po prostu niósł Baby Yoda. Mando również otrzymał nowy skafander, a właściwie był to po prostu jetpack. Musiał się on nauczyć pewnie techniki Feniksa, dzięki której mógł latać, ale pamiętał on ją z dzieciństwa, więc potem wszystkich dzięki niej uratował. IG się poświęcił, wtedy oni jeszcze płynęli tą taką łódką, no i wtedy przyleciał TIE Fighterem nasz złoczyńca imperialny, który właśnie dolegał im przez cały sezon i raczej przez drugi też będzie, bo jeszcze go nie oglądałem, ale oczywiście wiemy, że przetrwał. No i Mando się popisał, rozwalił mu TIE Fightera i wszyscy jej, super. Oczywiście musieli się ze sobą rozstać. Kara została w mieście, tak samo jak ten ziomeczek. No i Mando poleciał wraz z Baby Yodą w swoje sprawy, a właściwie w swoje strony. No i właśnie po krótkiej przerwie zobaczyliśmy, jak Jawy z Tatooine próbują dostać się do <laughs> TIE Fightera i zabrać z niego części, ale oczywiście to się nie udało, ponieważ wyszedł z niej ten imperialny wraz z czarnym mieczem. No i ciekawa sprawa, na pewno będę oglądał drugi sezon. No i ten miecz w sumie bardzo fajnie <laughs> wygląda i na pewno da się go odwzorować w prosty sposób, po prostu wziąć miecz wyzwolenia z Ninjago, czy tam przeznaczenia, to już nie wiem, jak to się normalnie mówi po polsku. <laughs> No bo to mieszają te nazwy i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wystarczy wziąć ten czarny miecz z białymi nadrukami, to po prostu wygląda tak samo, więc no fajnie, faktycznie fajnie, bo ten miecz wygląda ciekawie, no i oczywiście coś tam symbolizuje, ale już sam nie wiem co. Baby Yoda właśnie otrzymał z powrotem ten naszyjnik on Mando, no i razem polecieli właśnie w galaktykę szukać kolejnych przygód. Słowem, a właściwie zdaniem podsumowującym mogę wam powiedzieć tyle, że serial Mando jest jednym z moich ulubionych. Naprawdę, będę chciał mieć kilka zestawów z tego serialu. Myślę, że dokupię sobie BrickHeadsy, o ile nie wygram ich na giveawayu, który właśnie jest na Instagramie. Jak wygram, to będzie fajnie, <laughs> ale zobaczymy. Jak nie, no to oczywiście sobie go zakupię. Dodatkowo chciałem również Battle Pack z Mandalorianinami i jeżeli się uda, no to na urodziny właśnie sobie zażyczę albo kupię brzeszczotę, jak będzie fajna okazja, jak będzie jakaś zniżka z ceną, chociaż na to nie liczę, no ale zobaczymy. Dodatkowo również nowy zestaw z Mandaloriana, który teraz wam się wyświetla, czyli oczywiście ten na Tatooine. Naprawdę świetny zestaw, tam mamy nową zbroję Mando, która pojawiła się jednak w większości odcinków właśnie pierwszego sezonu i chciałbym już <laughs> mieć ją w swoich rękach. Bardzo się cieszę również, że posiadam już figurkę Mando właśnie z zestawu, który dzisiaj sobie zakupiłem.
Tak więc dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego mojego filmu, dzięki, że wysłuchaliście mojej smętnej gadaniny. Jeżeli serial Wam się podobał, no to oczywiście wpadajcie, w sumie nie, <laughs> nie wpadajcie nigdzie. Jeżeli serial Wam się podoba, no to piszcie mi w komentarzu, a jeżeli Wam się podoba z różnych tam opowieści swoich kolegów albo coś, a Wy dalej nie wiecie, gdzie go obejrzeć, nie chcecie, żeby oni wiedzieli, że nie wiesz, gdzie obejrzeć, tak jak na przykład ja nie chciałem, no to wtedy po prostu wbijaj na link, który podałem Ci w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Jeszcze raz wam wielkie dzięki, trzymajcie się i this is the way.